Pan Henryk z Radomia ma siedemdziesiąt cztery lata. Od śmierci żony minęły trzy lata. Wieczorami siada sam w fotelu. Zakłada słuchawki i wykonuje gesty, które znał od młodości. Kiedyś przynosiły mu ulgę, odprężenie i poczucie bliskości ze sobą samym. Ale dziś, dziś po wszystkim czuje napięcie w klatce piersiowej, ciężki oddech, a w sercu dziwny smutek. I wtedy zaczyna się zastanawiać, czy to nadal normalne, czy coś jest ze mną nie tak? To pytania, które zadaje sobie wielu mężczyzn po siedemdziesiątce, w ciszy, w samotności, z lekkim wstydem. A przecież to nie jest wstydliwy temat. To temat o zdrowiu, o godności, o spokoju. Masturbacja po siedemdziesiątym roku życia nie jest czymś złym. Przeciwnie, może być źródłem przyjemności, relaksu, a nawet korzyści zdrowotnych. Problem pojawia się wtedy, gdy ciało zaczyna reagować inaczej niż dawniej, a my nie potrafimy tych zmian rozpoznać. Zamiast odprężenia pojawia się rozdrażnienie, zamiast lekkości napięcie mięśni, zamiast spokojnego snu przebudzenia w środku nocy z pulsującym sercem. Dla wielu mężczyzn to zaskoczenie, bo przecież całe życie było w porządku. Dlaczego teraz coś się zmienia? Odpowiedź leży w naturze starzenia się. Z wiekiem zmienia się krążenie krwi, poziom hormonów, czułość skóry, a nawet rytm oddychania. To nie znaczy, że ciało nie psuje się, to znaczy, że staje się bardziej subtelne. Potrzebuje innego podejścia. Niestety nikt nas tego nie uczył. Dorastaliśmy w czasach, gdy o seksualności seniorów się milczało. Dziś po latach nadal powtarzamy gesty z młodości, nie zauważając, że nasze ciało, choć wciąż silne, mówi do nas innym językiem. Zamiast szybkich mechanicznych ruchów potrzebujemy łagodności, zamiast ciszy, bezpiecznej atmosfery, zamiast presji, ciekawości. Autoerotyzm w wieku dojrzałym to nie test sprawności. To okazja, by pobyć ze sobą, by uszanować ciało, które przez dziesięciolecia było z nami. W zdrowiu, chorobie, pracy, radości i stracie ciało, które nie musi już nikomu niczego udowadniać. Zacznij od prostych rzeczy. Wieczorem zamiast świateł z telewizora zapal świeczkę, zaparz napar z melisy, włącz spokojną muzykę. Może Chopina, może Góreckiego. Usiądź wygodnie, oddychaj. Pozwól sobie na dotyk, który nie prowadzi do celu, ale do kontaktu. Zatrzymaj się. Wsłuchaj się w ciało. Ono powie ci, czego potrzebuje, jeśli tylko mu na to pozwolisz. Z badania przeprowadzonego w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przez Instytut Zdrowia Seksualnego w Krakowie wynika, że aż sześćdziesiąt cztery procent mężczyzn po siedemdziesiątym roku życia nie dostosowuje swoich nawyków seksualnych do aktualnego stanu zdrowia.
W efekcie czterdzieści dwa procent z nich doświadcza po takich aktach napięcia, niepokoju lub zaburzeń snu. To nie oznacza, że coś jest z nimi nie tak. To oznacza, że nadszedł czas na zmianę podejścia. Jeśli czujesz, że coś jest nie takie jak dawniej, nie oceniaj się, nie porównuj do przeszłości. Twoje ciało nie jest gorsze, jest po prostu inne, bardziej wymagające obecności, troski i uważności. I to piękne, bo teraz możesz odkrywać przyjemność głębiej, bez presji, bez pośpiechu, bez oceny. Masz prawo czuć się dobrze w swoim ciele, takim jakim jest dzisiaj. Wieczorem spróbuj zgaść światło sufitowe, zaparz herbatkę z melisy. Usiądź spokojnie i oddychaj przez kilka minut. W tle może grać muzyka fortepianowa. Nie musisz dążyć do finału, nie musisz spełniać żadnego scenariusza. Po prostu pozwól sobie być, w dotyku, w oddechu, w ciszy. Nie jako obowiązek, ale jako prezent. Dla siebie. Twoje ciało, choć starsze, wciąż jest pełne życia. Wciąż może dawać radość. Ale dziś potrzebuje czegoś innego niż trzydzieści lat temu. Potrzebuje ciebie, obecnego, spokojnego, czułego. A ty zasługujesz na to, by czuć się dobrze. Nie za coś, nie mimo wieku, ale właśnie dlatego, że ten wiek niesie mądrość, doświadczenie i przestrzeń, by naprawdę się sobą zaopiekować. Marek to doświadczony lekarz z Wrocławia. Od niemal czterdziestu lat pracuje z mężczyznami w różnym wieku, młodymi, dojrzałymi, starszymi. Ale to właśnie ci najstarsi po siedemdziesiątce są mu najbliżsi. Może dlatego, że sam powoli zbliża się do tego wieku, może dlatego, że wie, jak niewielu mężczyzn w tym okresie życia ma odwagę mówić otwarcie o swoich problemach intymnych. I może dlatego, że widzi, jak często przyczyna wielu ich trudności nie leży w ciele, lecz na ekranie. W ostatnich latach coraz częściej przyjmował pacjentów, którzy skarżyli się na brak satysfakcji, trudności w odczuwaniu przyjemności, a nawet drażliwość i bezsenność. A kiedy delikatnie zadawał pytania o ich zwyczaje wieczorne, niemal zawsze padało to samo. Tak, korzystam z internetu. W sumie codziennie. Marek nie oceniał. Wiedział, że pornografia stała się dla wielu mężczyzn w podeszłym wieku wygodnym substytutem intymności. Problem w tym, że wygoda ta bywa bardzo kosztowna. Mózg człowieka po siedemdziesiątce reaguje inaczej niż dwadzieścia trzydzieści lat wcześniej. Jest bardziej wrażliwy na nadmiar bodźców. Zbyt intensywne, szybkie obrazy mogą nie tylko zaburzyć mechanizmy przyjemności, ale też prowadzić do tak zwanego przytępienia dopaminowego. To zjawisko, w którym mózg przestaje reagować na naturalne źródła radości. Dotyk, rozmowę, spojrzenie. Wszystko wydaje się blade, bezbarwne, jakby realne życie przestało dostarczać emocji. Zamiast tego pojawia się niepokój i pustka. Dla doktora Marka było oczywiste, że to zjawisko narasta. Widział, jak pacjenci, Po kilku miesiącach intensywnego korzystania z treści erotycznych zaczynali mieć problemy z koncentracją, stawali się bardziej nerwowi, mniej zainteresowani rozmową, nawet z rodziną. Wielu z nich przyznawało się później, że po każdej takiej sesji czuli się gorzej, nie fizycznie, psychicznie, jakby coś tracili, ale nie wiedzieli co. Dlatego Marek zaczął zalecać inne podejście. Proponował, by zrezygnować z szybkich filmików na rzecz spokojnych form stymulacji, poezji erotycznej, ciepłych wspomnień, delikatnej muzyki. Wskazywał, że warto pobudzać wyobraźnię, nie tylko zmysły. Mówił, spróbuj przypomnieć sobie pierwszy pocałunek, pierwszy zapach skóry, pierwszy dotyk. Tam jest twoje ciało, nie na ekranie. Uczył, jak odzyskać intymność, nie przez obrazy, ale przez obecność. Potwierdzają to także badania zespół neurologów z Warszawy. W dwa tysiące dwudziestym roku udowodnił, że u mężczyzn siedemdziesiąt plus regularne korzystanie z intensywnej pornografii prowadzi do spadku reaktywności układu nagrody w mózgu. Przekłada się to na zaburzenia snu, spadek motywacji, trudności w odczuwaniu emocji. A przecież nikt nie chce przeżyć swoich ostatnich lat jako widz, odłączony od siebie. Dlatego Marek zachęca: stwórz wieczorny rytuał, który nie zaczyna się od włączania ekranu. Usiądź z lampką ciepłego światła, zapal świeczkę o zapachu wanilii, przeczytaj wiersz, posłuchaj muzyki i poczuj swoje ciało. Nie po to, by coś osiągnąć, ale by się z nim spotkać. To nie jest łatwe, bo wymaga odwagi, ale właśnie ta odwaga daje wolność i ulgę. Dla niektórych może to być rezygnacja z wieloletniego nawyku, ale ta rezygnacja nie jest stratą. Jest początkiem nowego rozdziału. Rozdziału, w którym to nie ekran mówi ci, co czuć, ale ty sam, twój oddech, twoje wspomnienie, twoje ciało i twoje prawo, by czuć się dobrze, na swoich warunkach. Pan Zbigniew z Poznania zawsze był ciekawym życia człowiekiem. Przez dekady prowadził rodzinny zakład stolarski, a wieczorami lubił dobrą książkę i herbatę malinową. Po przejściu na emeryturę zaczął szukać nowych form relaksu i jak wielu jego rówieśników trafił na portale internetowe z treściami erotycznymi. Na początku było to ekscytujące, proste, szybkie, dostępne. Jednak po kilku miesiącach coś zaczęło się zmieniać, nie tylko w jego ciele, ale i w głowie. Nie czułem już tego samego. Ani radości, ani lekkości. Jakby wszystko przygasło, nawet wtedy, gdy było intensywnie. Wspomina, to doświadczenie nie jest odosobnione. Wielu mężczyzn po siedemdziesiątce odkrywa, że ich mózg nie reaguje już tak samo jak kiedyś i to nie tylko kwestia hormonów.
Chodzi o mechanizm związany z dopaminą, neuroprzekaźnikiem odpowiedzialnym za poczucie przyjemności, motywację i emocje. Kiedy dopamina jest stymulowana zbyt często i zbyt intensywnie, na przykład przez dynamiczne, sztucznie podkręcone bodźce wizualne, mózg zaczyna się bronić, przestaje reagować, wymaga coraz silniejszych impulsów, by poczuć to samo, a życie codzienne, zwyczajne, staje się przez to bezbarwne. To, co kiedyś cieszyło, rozmowa z wnukiem, spacer z psem, gotowanie ulubionej zupy pomidorowej, przestaje dawać satysfakcję. Człowiek zaczyna szukać szybkiego, szybkiego strzału dopaminy, a jeśli nie znajdzie, wpada w frustrację, smutek, czasem apatię. U niektórych rozwija się uzależnienie od bodźców erotycznych. Nawet jeśli nie prowadzi to do zachowań ryzykownych, to powoduje emocjonalne wypalenie. Zespół badaczy z Instytutu Mózgu w Warszawie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku opublikował dane, z których wynika, że regularne korzystanie z intensywnych treści erotycznych przez mężczyzn powyżej siedemdziesiątego roku życia może prowadzić do spadku plastyczności mózgu i trudności w przetwarzaniu bodźców emocjonalnych. Oznacza to nie tylko zmniejszenie przyjemności z realnych kontaktów, ale również trudności z pamięcią, koncentracją i snem. Jak więc zadbać o swoją głowę, nie rezygnując z bliskości? Przede wszystkim zwolnij, zamień obraz na wyobraźnię. Zamiast sięgać po ekran, sięgnij po wspomnienie, po wiersz, po zapach. Mężczyźni dojrzali mają jeden wielki dar: pamięć zmysłów. Dotyk dłoni, sprzed lat szept w uchu, ciepło przytulenia, to wszystko wraca, jeśli tylko pozwolisz sobie poczuć. Zamiast szumu bodźców, wybierz ciszę, w której usłyszysz siebie. Pomocne mogą być także inne bodźce, ale delikatne. Muzyka klasyczna, szczególnie fortepianowa, pomaga w regulacji emocji. Olejki eteryczne, lawenda, drzewo sandałowe, odprężają układ nerwowy. Dotyk we własnym tempie, bez presji. Bez musi być tak jak dawniej, nie musi. Może być inaczej i równie pięknie. Zbigniew po roku zmienił swoje wieczorne rytuały. Zamiast ekranów, wieczorne światło, herbata z imbirem, zeszyt z myślami. Czasem tylko położy rękę na klatce piersiowej i oddycha. Mówi, wróciłem do siebie i to jest moje największe odkrycie po siedemdziesiątce. Każdy mężczyzna ma prawo do bliskości, ale nie za cenę wypalenia. Nie musisz wygrywać niczego, nie musisz działać. Wystarczy, że będziesz obecny, żywy, oddychający i wrażliwy na siebie.
To nie słabość, to siła, którą przynosi dojrzałość. Pan Jerzy z Lublina ma siedemdziesiąt sześć lat i przez większość życia cieszył się dobrym zdrowiem. Emerytura była dla niego czasem spokoju. Poranne spacery, opieka nad ogródkiem, wieczory przy książce. Ale od pewnego czasu coś się zmieniło. Zaczął odczuwać dyskomfort w dolnej części brzucha. Częściej wstawał w nocy, by skorzystać z toalety i zauważył, że po samotnych chwilach intymności czuje się bardziej zmęczony niż odprężony. Początkowo zignorował te objawy, sądząc, że to po prostu wiek. Ale gdy bóle się nasiliły, zgłosił się do lekarza. Diagnoza była jasna. Łagodny przerost prostaty, czyli B P H. Bardzo powszechny problem u mężczyzn po siedemdziesiątym roku życia. Gruczoł krokowy, choć mały, z wiekiem zaczyna się powiększać. Dla wielu mężczyzn to proces cichy, niewidoczny, dopóki nie pojawią się objawy, częste oddawanie moczu, trudność z jego rozpoczęciem, uczucie niepełnego opróżnienia pęcherza, ale niewielu wie, że niektóre nawyki związane z masturbacją mogą ten stan pogarszać. Zbyt mocny nacisk na okolice krocza, zbyt częste wstrzymywanie ejakulacji, brak pełnego rozluźnienia. Wszystko to prowadzi do przeciążenia mięśni dna miednicy i drażnienia prostaty. Jerzy nie był świadomy, że jego wieczorne rytuały, które od lat wykonywał tak samo, mogą być dziś zbyt intensywne dla jego ciała. Zawsze robiłem to szybko, jakby na czas. Nie przyszło mi do głowy, że teraz potrzebuję innego tempa, powiedział podczas wizyty u urologa. Lekarz Marek, którego poznaliśmy wcześniej, spokojnie wyjaśnił, że w wieku dojrzałym najważniejsze jest wsłuchiwanie się w sygnały ciała, że to nie czas na osiąganie czegokolwiek, ale na troskę. Dobrą wiadomością jest to, że masturbacja może nadal korzystnie wpływać na prostatę, o ile odbywa się w sposób delikatny i świadomy. Poprzez poprawę krążenia i usuwanie zalegającego płynu może zapobiegać stanom zapalnym, ale ważne jest, by unikać nadmiernego napięcia. Zamiast ścisnąć i skończyć lepiej, rozluźnić i pobyć. Ciepła kąpiel, masaż okolic krzyża, rozciąganie mięśni bioder, to wszystko przygotowuje ciało do przyjemności bez przeciążenia. Z danych Narodowego Funduszu Zdrowia wynika, że aż sześćdziesiąt procent mężczyzn po siedemdziesiątym roku życia nie konsultuje problemów z prostatą ze względu na wstyd. Tymczasem wcześnie wykryte nieprawidłowości są łatwe do opanowania i nie muszą oznaczać końca aktywności seksualnej. Jerzy dziś mówi: Gdyby nie rozmowa z lekarzem, dalej bym się męczył. Teraz wiem, jak o siebie zadbać i że to nie wstyd. Warto też sięgnąć po naturalne wsparcie. Pestki dyni napar, z pokrzywy zioła takie jak wierzbownica. Wszystko to wspomaga pracę układu moczowego. Dobrze jest również pamiętać o regularnych badaniach, choćby raz w roku, prejpra, co najważniejsze, nie bać się mówić ani sobie, ani innym. Panowie, jeśli czujecie, że coś w waszym ciele się zmienia, nie ignorujcie tego. Nie chodzi o to, by się martwić. Chodzi o to, by uszanować to ciało, które służyło wam przez dziesięciolecia, które nadal zasługuje na uwagę, na czułość, na odpoczynek i na zdrowie, również w tej najbardziej intymnej sferze. Czasem w gabinecie doktora Marka panuje cisza, taka, w której mężczyzna, siwy, dostojny, ale nieco zawstydzony, spuszcza wzrok i mówi cicho: Panie doktorze, a co jeśli już nie jestem taki jak kiedyś? To pytanie nie dotyczy tylko ciała. Dotyczy poczucia wartości, męskości, sensu. W naszym społeczeństwie zbyt często mierzymy siebie przez pryzmat sprawności. Jakby człowiek był tylko maszyną, a przecież nie o to chodzi. Po siedemdziesiątce nie trzeba niczego udowadniać. Trzeba siebie przyjąć z życzliwością, z czułością, z szacunkiem. Wielu mężczyzn, mierząc się z problemami takimi jak zaburzenia erekcji czy spadek libido, zaczyna traktować masturbację jako test, czy jeszcze działa, i gdy coś nie wychodzi, pojawia się rozczarowanie, lęk, presja, a przecież to właśnie presja niszczy przyjemność. To lęk odbiera oddech, to napięcie oddziela nas od ciała. Tymczasem najważniejsze jest nie czy, ale jak, nie czy uda się dojść, ale czy jestem obecny, spokojny, prawdziwy. Stres związany z oczekiwaniami wobec własnej sprawności wpływa na cały organizm. Zwiększa poziom kortyzolu, hormonu stresu, który z kolei obniża zdolność do odprężenia. Tworzy się błędne koło, im bardziej się starasz, tym trudniej osiągnąć cokolwiek. Aż w końcu człowiek unika bliskości. Nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że się boi i zostaje z tym sam. Doktor Marek często powtarza, męskość to nie twardość, to obecność, to kontakt, to uczciwość wobec siebie. I dodaje, jeśli coś nie działa, zapytaj, poproś o pomoc. Masz prawo do informacji, masz prawo do opieki, masz prawo do czułości, także dla siebie. Dla wielu mężczyzn ten głos jest pierwszym, który daje im przyzwolenie, by przestać walczyć i zacząć być. Warto pamiętać, że w Polsce działają coraz liczniejsze poradnie zdrowia seksualnego dla seniorów. W większych miastach, jak Warszawa, Kraków czy Gdańsk, można umówić się na wizytę bez skierowania. Są też grupy wsparcia, kluby seniora, warsztaty psychoseksualne. Warto z nich korzystać. Nie dlatego, że trzeba coś naprawić, ale dlatego, że zdrowie intymne jest częścią dobrostanu, Tak samo ważną jak serce, kości czy pamięć. Jeśli coś cię niepokoi, porozmawiaj z lekarzem, z terapeutą, z przyjacielem. Albo po prostu ze sobą. Zamiast testować ciało, zapytaj je, jak się czujesz. Zamiast gonić za dawnym scenariuszem, pozwól sobie na nową opowieść. Wolniejszą, głębszą, bliższą. Pamiętaj, nie jesteś mniej mężczyzną, bo coś działa inaczej. Jesteś tym samym mężczyzną, tylko mądrzejszym, bardziej świadomym, bardziej obecnym. Twoje ciało, choć starsze, nadal zasługuje na przyjemność, ale przede wszystkim na szacunek i na spokój. Dlatego dziś zamiast pytać, czy jeszcze mogę, zapytaj, czy daję sobie zgodę, by być sobą, tu i teraz, i niech ta zgoda stanie się twoim największym darem, bo najpiękniejsze w życiu nie jest to, co było, ale to, co wciąż może się wydarzyć, jeśli tylko pozwolisz sobie poczuć. W ciągu tych pięciu części przyjrzeliśmy się pięciu najczęstszym błędom, które starsi mężczyźni popełniają w sferze intymnej. Często nieświadomie, a czasem z potrzeby bliskości. Pokazaliśmy, że nie chodzi o sprawność czy wydajność, ale o obecność, troskę i mądrość w kontakcie z własnym ciałem. Kluczem jest łagodność, uważność i gotowość do zmiany rytmu. Na taki, który służy zdrowiu i dobremu samopoczuciu. Bo seksualność po siedemdziesiątce to nie koniec, lecz inny początek. Cichy, spokojny i głęboki. I to właśnie ten nowy początek może stać się źródłem prawdziwego ukojenia. Po pierwsze, słuchaj swojego ciała. Jego zmienność to nie słabość, lecz naturalny rytm dojrzewania. Po drugie, ogranicz intensywną stymulację wizualną i postaw na wyobraźnię, wspomnienia, subtelne bodźce. Po trzecie, zadbaj o prostatę i mięśnie dna miednicy poprzez delikatność, rozluźnienie i regularne badania. Po czwarte, nie traktuj masturbacji jako testu. Pozwól, by była aktem troski, a nie presji. I po piąte, rozmawiaj. Pytaj, szukaj wsparcia. Zacznij od drobnych zmian. Zgaś ekran. Zapal świecę. Usiądź spokojnie. Obserwuj swoje ciało przez tydzień i zauważ, jak zmienia się twój stosunek do siebie. Jeśli ta treść była dla ciebie pomocna, zostaw komentarz. Jedno słowo, jedno zdanie, napisz, co poruszyło cię najbardziej. A jeśli chcesz więcej takich materiałów, kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i wspólnie zadbajmy o złote zdrowie po siedemdziesiątce.